Okay, let's go.
Cześć, witajcie. Jest Wisełka. Piękny dzień. Dzisiaj podobno już ostatni taki wrześniowy dzień, taki ładny. Parę dni z rzędu prawie 30 stopni. Dzisiaj tak samo, jutro ma podobno lać. I już od jutra brzydka pogoda, więc dzisiaj zrobię sobie takie nieoficjalne zakończenie sezonu. Nieoficjalne dlatego, że jak mi się uda z chłopakami gdzieś jeszcze spotkać, to popływamy tam od strony Tyńca. Póki co ciężko się zgrać, więc korzystam z pogody i dzisiaj zrobię zakończenie. Co tu słychać? Dawno nas tutaj nie było, w ogóle rzadko coś. Ten sezon słabo. No są glony, ale jest woda, więc uda się zwodować. No i tak przyjechałem zerknąć, co tutaj słychać. Trawka jest sportowa. <clears throat> Tutaj widzę, że komuś przeszkadzało. No i nie mam mojego wieszaczka na silnik. Bardzo nieładnie, ale co zrobić? Co zrobić? No przeszkadza tutaj, no nie? Ewidentnie przeszkadzało to w tym miejscu. Trzeba było złamać. <clears throat> No nic, wrócę do starej metody. Tutaj zawsze robiłem, to i teraz dam radę. Dobra, rozkładam sprzęcior i pływamy. No, pontonik się pompuje. Pompeczka naprawdę robi robotę. Fajna sprawa. Zwłaszcza w taką pogodę. Dzisiaj będzie kawusia. Przetestuję sobie swój sprzęt, bo kupiłem takie gadżety. Właśnie, żeby można było w terenie kawusie zrobić. Coś takiego jak Marcin ma. Przetestuję swoje. No już dawno to kupiłem, ale jakoś nie było okazji. <clears throat> Także dzisiaj sobie odpalę na swoim. Zobaczymy, jak będzie smakować. Czy będzie taka sama jak od Marcina. <clears throat> Siedzonko. Fajne, małe, zgrabne. Gdzieś w Pepco były za parę złotych. Zobaczymy, jak to na pontonie, czy będzie się dało siedzieć. Mam nadzieję, że tak. A muszę patrzeć, bo było przestawione na deskę. Ostatnio właśnie więcej deską pływam. Tutaj też byłem już parę razy na desce. Nawet z silniczkiem elektrycznym. Powiem wam, że ciekawe doświadczenie. Silniczek oczywiście nie taki oryginalny pod deskę, tylko mój elektryczny z pontonu. Udało mi się fajnie zamocować. Nie nagrywałem tego, ale popływałem tu troszkę. Fajna sprawa. Może kiedyś nagram filmik z tego, tylko to już na pewno nie w tym sezonie. Chyba że jeszcze będzie pięknie, to gdzieś tam na bagrach nagram. No dobra, muszę patrzeć, bo jest przestawiony na deskę, więc pewnie by go rozerwało. O ty. O. O cię, panie. O. O kuźwa. O Jezu. Słuchajcie, jak wam się marzy taki pontonik, taki, nie taki, no. Jak wam się marzy pontonik z takim silniczkiem, czterosuwem, tam 10 koni czy 20, to musicie wziąć pod uwagę to, że was to zmorduje po prostu. Przynajmniej jak będziecie to wozić tak jak ja, w taki sposób w bagażniku i rozkładać. Weźcie to pod uwagę, że was to po prostu zmorduje. Kuźwa. Ja wiem, że jestem coraz starszy, ale no o, ciężko jest. Ciężko jest. Dobrze, że tej szóstki nie sprzedałem, bo Jednak to jest chyba do popyrkania najlepszy silnik. Jest lekki, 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 normalnie go znosisz. Zakładasz. Tutaj kurde jednak no ciężki temat. O Jezu. O kurde, jakiś kamor. Zawadziłem tam. Dobra, wrócę się jeszcze po ręcznik, bo wyciągając nogi z tego, no muszę ściągnąć buty i wytrzeć nogi, więc wracam po ręcznik jeszcze i palę dziada. Fuh. I odpoczywam. <laughs> No jestem nad wodą już. O, jak syczy. No dobrze. No co, jesteście ciekawi pewnie jak to odpali, nie? Ja też jestem ciekaw. Dobra. Nie wiem, czy dam radę jedną ręką. O, muszę go jakoś położyć. Zapomniałem jak. Aha, jeszcze go dokręcić muszę. No to za chwileczkę się widzimy. Niedokręcony. No, w ogóle nie był zakręcony. Tak, tylko na pół gwizdka. Teraz już troszkę lepiej jest. O, dobra. Jedziemy. 62 motogodzinki. Pyk. Ssanie mu damy. Bardzo pięknie. Bardzo pięknie. Ale czego się można było spodziewać, nie? <clears throat> No dobra. To ahoj przygodo. Poszukam sobie jakiegoś miejsca fajnego, cichego. Tu mam ten sprzęcik. Przetestuję. Czajniczek. Kuchenka. I zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie smakować kawusia w moim wydaniu. Płyniemy. Tu mi coś drga. Ale cichutko, co? Ha, coś pięknego, naprawdę.
No, myślę, że tą kawę to tutaj sobie zrobię. Tak mi się coś wydaje, że ja tu kiedyś z Marcinem byłem. Troszkę tu inaczej było, ale to było tak jakby tylko to miejsce. No tutaj w tych krzakach to nie będę siedział. Ale to właśnie było chyba tylko tu. Teraz jest zrobiona lepsza miejscóweczka. Kurde. Pięknie. Cień. Cisza, spokój. Leżaczek. O, proszę, śmieci w woreczku. Da się, da się. No to luks. Tutaj chłopaki mają jakieś sprzęciki. Spoko. Tu sobie zrobię kawę i pozbieram bety i płynę dalej. Trzeba przetestować, czy coś z tego będzie. O, dobra. Działamy. Teraz widzę, że tu jakiś piecyk jest zrobiony z cegieł. Tutaj jeden. Ale ten jest tutaj ciekawy. No. Ja mam coś takiego. To nie wiem. Aha, chyba podstawka nie będzie potrzebna tutaj. Czajniczek. O. Umyty. Prosto z Chin. Pyk. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Woda jest, kawa jest. Wody jest dużo. Nie braknie. <laughs> Oczywiście żarcik. To najważniejsze. No i działa. I działa. Kubeczek. No i woda.
Zobaczymy, w jakim czasie się zagotuje. Dam pełny czajnik. Ja nie potrzebuję pełnego, bo to jest tylko jeden kubek, ale wleję. Wleję cały. Chyba dałem na fulla. Nie. Słychać. No to powiedzmy tak na takim eko. Zobaczymy, która jest godzina. 13:09. Zobaczymy. O, w tym momencie 13:10 skoczyła. Także zaczynamy. 13:10. Zobaczymy, ile taki czajniczek na połowę gwizdka się zrobi. 15 po, no w tym momencie 16, ale przegapiłem, bo powiem wam szczerze, no tak se tutaj siedzę, coś się tak dzieje, nie dzieje, jak widzicie, no nie? Sam się sprawdzę, patrzę się, a woda się gotuje, także nie wiem, powiedzmy, że te 5 minutek, może 4, ciężko powiedzieć. W każdym razie to jest pełne. Słychać po głosie było, nie, że bardzo szybko, bardzo szybko się woda zrobiła. Super. Uchwyt się nie zagrzał. Zalewamy. Będzie mocna kawa, 4 łyżki, łyżeczki. Ale ja w sumie nie piję kawy, ale Marcin mnie nauczył i no i piję taką po prostu. Zwykła kawa bez cukru, bez niczego. Tylko zamieszane. Jak znajdę łyżeczkę, bo gdzieś ją miałem. A jak nie, to patyk. <laughs> To wezmę patyk i tyle, no. Ale pachnie fajnie. Nie no, bez kitu nie mam łyżeczki. No więc co, test? Czy taka jak od Marcina?
Na pewno gorąca. Pycha. Pycha, super. To jest to. Kurczę, jakby taka pogoda była jeszcze trochę, to bym z Marcinem tu przyjechał. Jakiegoś grillka byśmy zrobili. I zrobiłoby się zakończenie prawdziwe. Ale nie wiadomo, co będzie właśnie. Kolejne dni od jutra ma padać. Dzisiaj jest poniedziałek, 22 wrzesień. Dlatego tu jest taki spokój też. Piątek był piękny, sobota piękna, niedziela piękna, dzisiaj też. No i od jutra podobno pada. I tam później, no cały tydzień już taki, nawet widziałem na dłuższą prognozę, no to już widziałem, że już do końca leje, już jakieś 8 stopni się tam robi powoli, także może być słabo. Dlatego dzisiaj tak pomyślałem, że ostatni dzień, no to trzeba zrobić niby zakończenie. Dlatego mówię nieoficjalne, bo pewnie jak się coś tam jeszcze jakieś okienko zrobi, to się postaramy zgrać w kilka osób i popływać, ale już od strony Tyńca, bo tutaj no to już można powiedzieć, że trochę wieje nudą, nie? Ale cóż. No tak, lecę dalej. Miejscóweczka fajna, naprawdę. W cieniu. Aha, muszę silniczek obniżyć. Jak podpływam, to podnoszę. No tam było dość płytko, było widać. Dobra, zaraz sobie go opuszczę i płynę pod tamę. Zobaczymy, co tam słychać. Jeszcze to siedzenko muszę moje rozłożyć zaraz i zobaczyć, czy się da tutaj siedzieć na nim i płynąć. Tak sobie steruję. Powiem wam, że siodełko super. Naprawdę, bo ja wstanę, pokażę. Bo ono jest niziutkie. Nad ziemią jakieś 10 centymetrów. Coś takiego. Więc nie siedzi się jak na jakimś taborecie.
Bo jakby człowiek wysoko siedział, to się tak dziwnie czuć. Jakby na jakimś wozie drabiniastym. Tylko elegancko. O! Tak. Coś takiego. No i co? Delikatnie gazu. Tak sobie skręcać. No i relaksować się. Podoba się mnie to. <laughs> Jestem przy śluzie. Ciekawe, czy czynna. <clears throat> No dłuższy czas, jak się dzwoni, to mówią, że jest awaria. Nie otwierają. Ciekawe, jaka jest prawda. Tu żeśmy się jeszcze nie śluzowali, a blisko pod Wawel. Szkoda. Naprawdę szkoda. Teraz tak sobie płynę. Deseczka na maksa i siedzę na tym. Powiem wam, że całkiem fajnie. Można tutaj troszeczkę w tą stronę się słabo skręca, ale skręca. Także jest regulacja. No i dużo wygodniej jak tu na tym. Nogi tak. Spoko jest. Myślę, że często teraz będę zabierał to krzesełko ze sobą. Troszkę tak tutaj w tą stronę. Oczywiście do jakiegoś szybkiego pływania to może lepiej normalnie usiąść, żeby fajnie manewrować, ale tak do takiego spokojnego. No teraz jakieś 25 na godzinę płynąłem. No to w ten sposób elegancko jest. Wpłynę sobie tu do tego portu, gdzie Marek często wpływa. Zaglądnę tam. Ciekawe, jak tutaj głęboko jest. Nie wziąłem magnesu, bo bym coś rzucił, to bym wiedział mniej więcej, jaka jest głębokość.
Tam na tym przesmyku, co się płynie, to jest tak w miarę. Kiedyś sprawdzałem, tutaj nie. Tutaj nie. <clears throat> Jest przewspaniale. No, powolutku spływam. Jestem na miejscu, linia odpięta. No cóż. Kucheneczka sprawdzona. Fajnie się sprawdziła. Krzesełko idealne. Silniczek przepalony. Także generalnie sezon można zamykać, ale czas pokaże. No tak jak mówię, chciałbym jeszcze z chłopakami coś popływać. Mam nadzieję, że trafimy jeszcze jakieś takie okienko pogodowe. A pewnie tak, tylko kwestia, czy się zgramy. No i tyle. Nie wiem, ile tego paliwka zostało. No tam dość, już linię odpiąłem dość sporo dawno temu. A on płynie i płynie. No to co, trzymajcie się, cześć, do następnego razu, hej.